Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to jest drugi odcinek serii Nervarien and Friends. Już nazwałem tą serię, nie wiedziałem, jak ją nazwać, ale jakoś genialnie wpadłem na ten pomysł i gramy sobie w Dotę i znowu ze mną jest Przemek. I jak w poprzednim odcinku nie mam zielonego pojęcia, że to jest kamerowane, tylko, znaczy, no wiecie, o co chodzi, już tłumaczyłem to w pierwszym odcinku, żeby ludzie a, nie zachowywali się jakoś sztucznie czy cokolwiek, więc po prostu normalna gra, normalnie sobie gadamy o wszystkim, o niczym i gramy sobie w Dotę, znaczy gramy dużo powiedziane, bo sobie raczej lamimy, bo jesteśmy raczej ee, słabi. Troszkę mało graliśmy w tę grę i, i, i zapoznajemy się z tą grą. Dobra, także e, już... O, czekajcie, teraz się powinien mikrofon zboostować. O, widzicie? I teraz muszę go przyciszyć. Także wybaczcie mi tą poprzednią grę. E, no niestety coś takiego mam porypanego z, z C S-em i z Dotą, że coś takiego się dzieje. Nie mam żadnego pojęcia dlaczego. E, także no wybaczcie ten poprzedni odcinek. Mam nadzieję, że jakoś go tam zdzierżyliście. Także tyle z gadania monologu o i przechodzimy do dialogu z Przemkiem. Dobra, jestem, sorry.
No, spoko.
<clears throat> Nick Kappa. <laughs> Co ty, Twitche?
Riot.
Nie wiem, o co chodzi z...
Deski. Co to za bonusy?
Właśnie nie wiem.
Battle Points?
No. Dziwne.
To coś, na coś się wymienia to?
Nie wiem, nie wiem. Kogo masz?
E, Templar Assassin, Disruptor i Tusk. <laughs> Donald.
<laughs> Ja mam Dragon Knighta, Ember Spirit, nie wiem, co to jest. Nie było tego w jedynce, z tego co kojarzę. I Licha.
Psy, tips.
Lich jest taki typowy support.
Kurczę.
Support ewentualnie carry mid.
Primary Strength.
Dragon Knight jest fajny.
O, tu jest jakiś carry. Zagrałbym albo Nuker. A nie, to jest support, Nuker, Disruptor, to nie.
Siła.
Eee, Templar Assassin. Kurde, nie lubię melee w tej grze, ale...
Czym grasz?
Templar Assassin.
I gdzie chcesz nim grać?
Nie wiem.
To chcesz, to możemy iść razem.
Można iść na dół. Kurde. Ten Tusk bije z bliska też?
Jezu, no nie wiem. Nie wiem. Weź tego Templara.
No dobra, biorę, biorę.
I no zaznacz tam na topa. Pójdziemy sobie oboje na topa. Graj.
Return to loadout, play. Aha, dobra.
Kupujemy kuriera.
Gajdzik.
A coś mi przycina.
Mm, ratingi. osiem, pięć, osiem, sześć, osiem, osiem, osiem. Navi, Dendi, Templar Assassin, elegancko. <laughs>
Den, ten, Dendi?
Dendi.
To jest ten najlepszy Snawi gościu.
O.
Kurde. Lichley.
Ile hajsu zostaje?
Dobra.
Dobra.
Co?
Nawet jest pokazane, co maksować.
No, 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 tylko kurczę właśnie dostaję...
Muszę zaglądać do tego guide'a.
Dostaję... Znaczy pokazują mi, że pierwszy skill, który powinienem wziąć, to zamienianie creepa w...
Aha. No to zależy od guide'a.
w manę. Ale jaki sens? Nie rozumiem.
Na przykład ja miałem na tego, na... No, nie wypierdala. Jak grałem... Ej, cały czas mi się zmienia ta grafika. Może znowu takie kijowe, tak? Leaving the game. Co tych co jest?
Dziwne.
Opcje. Wideo, advanced. No na high mam wszystko, a mi się znowu zmieniło tak, jakbym miał A P.
A, kurde, ale ja gram pod supporta. Dlaczego mam iść na mida? Bez sensu.
Ja mogę iść na mida.
No to idź. No bo ja jestem pod supporta, także nie ma sensu. Jakbym tam się zbudował pod ten... Pod maga, to spoko, no ale... <laughs> Co to za wyzwanie? <laughs>
No, Rusek zajmuje jakieś... No, ktoś cisnął sobie J.
Hmm. Chyba, że to jest na zasadzie ten... Że... Aha, bo to jest na sprzymierzone creepy, czyli to jest do denajowania po prostu. No dobra, rozumiem już. To by miało sens. No. A, tylko to ma cooldown czterdzieści pięć sekund. Ej, no stary, co jest? Venomancer, chodź tu.
Uuu, jaki mały damage. Bijacz.
A typko sobie A F kuje u nas. Co za...
Robię E. Blade slice through. Hitting and damage. Passive?
Rozłączył się, idź ty w pizdu.
To się rozłączył. Ten Venom?
Nie, to nie Venom, to jeszcze inny. No ten Venom A F kuje.
Aha. No, to elegancko.
<laughs> Jak tak ten, jak tak dalej pójdzie, to pewnie może będziemy mogli wejść z tej gry po prostu.
Fuck you, nigga. Cały czas połkuję.
Ale Deny.
What? Zdenajowałem.
Też. Jej. O, to z mizy najwali, ale ciule. Znowu. No ty.
Nie wiem, jakieś pasywne? Aha, może.
Ale mi denują. Halo, wstawaj.
O, nasz zabił. O, to jest dźwięk jest jak ten. Jak ktoś First Blooda wbija, mocne.
No.
No dobra, wrócił. Szkoda, że już mam czwarty poziom prawie. A ma pierwszy.
What the fuck? Czym on we mnie młóci?
O, cholera, stun. O, jestem martwy.
A, nie widzę many gościa. Ale kijowy.
No, przeciwników nie widać. Nie wiem czemu w sumie.
Wiesz, co robi ten Templar? Wiesz, jaki ma spell?
Templar u nich?
Mój. Ja to czym gram, bo nie mogę przeczytać sobie teraz, bo mnie troszkę biją.
O. A, to jest ten z trapami, tylko ja, czekaj. Ale jaki mam skille te pierwsze? Zaraz poczytam ci. Ci mniej więcej rozświetlę. Zaraz do Bracera.
Q to jest jakieś... Nie wiem, chyba dodżuje autoataki.
Mm-hmm. Unikając obrażeń, jednocześnie otrzymując premię do zadawanych obrażeń, te efekty są od siebie oddzielone. No, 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 no. Aha, czyli za każdym razem ten? A jeśli ktoś ciebie za, zaautoatakuje, to dostajesz mniej obrażeń i jak ty atakujesz, zadajesz więcej obrażeń.
Aha, no właśnie.
Na tej zasadzie.
To sporo tych autoataków. Pięć chyba pochłania już teraz. Dużo many dobierz.
Wow, ale dużo bije. Ten znowu A F K czy robię co robi.
Kurde, zbierałem tysiąc czterysta, się zawiesiłem. Znowu bym nie kupił nic.
Używaj tego kuriera.
No wiem, wiem, już zrobiłem sobie.
Żeby tak zbieram C S, ja chyba nie powinienem jako support. Ale jak ten gość nie zbiera, no to co mam zrobić?
No.
Hmm.
Uuu. Nie spodziewałem się jakiegoś prądu za pół H P. Ulti.
No Lina to jest taki burst typowy. A to już masz szósty?
No, no to już jest
Aha, no, no, no. Padłeś czy nie?
No, <laughs> padłem od razu na strzał.
No, strasznie dużo bije.
Tylko sobie podbiegła. R. Dobra, teraz sobie przeczytam. W.
Oj, pada.
O, średnia. Mogę się nie ruszać. Mam jakiegoś trapa, ale jak się go...
Wow.
O, wzięła tego.
O, użyłem potiona, cholera, on mnie zaatakował. No, jestem głupi. A, klon. <laughs> Sobie ten licz jest dobry.
Nie wiem, że mogę tych pułapek kłaść.
O, nie wiem, no przeczytaj, czy masz jakiś limit w tym?
O, max pięć.
Max pułapek pięć.
Oni widzą te pułapki?
Nie. Zgaduję, że klon to jest.
O, detonuję najbliższą pułapkę. W tej zasadzie.
Brawo, zabiliśmy. Ile to będę kosztuje? sto pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt H P ma. Coś tam bije ten Veno. Ulti mam fajne.
Fuck you, zabija mnie na dwa skille.
<laughs>
<laughs> Co to ma być? What the fuck? Bez kitu gość do mnie podbiega Q R. Zadał mi w tym momencie
O, zabij go. Odbij się dobrze. Jej, zabiłem.
Laguna Blade, Dragon Slave i
Ten licz ma ulti jak Brand, wiesz? Że się tak odbija.
O. O.
Fajne.
Tiger. Ulti nie zadaje damage'u nawet moje. Daje jakiś slowa tylko.
No.
Średnio.
No bo ty jesteś carry. Masz autoatakami bić, ale tak to wiesz, tak dobrze ustawisz sobie trapy, no to możesz co. Uuu, Lina.
Okej, jest u was?
No. Rip.
Ja pierdolę, ten gościu tak muci.
Ej.
Żeby miał ciężko.
O, Lina u mnie. Cały czas jeszcze jest, kurde.
No, to chyba tam nawet nie wbiega.
Strasznie bije ta lina.
No. Cały czas mi się zmniejszają te, te tekstury, tak jakbym miał na najniższych.
Ta. Dziwne.
A mam na stałe ustawione te, te najwyższe.
O, już, czyli nam bierze już.
No, to z tymi klonami chyba poszło cały czas.
O.
Nie wiem, czy one też zadają damage w wieży.
A, mamy go. A, tylko że ja podam. Hmm. Czy Venomancer też podpadł? Kurde. Nic, bo proszę mi idę, no bo... Nie wiem, czy coś tam może zrobić. Nie wydaje mi się. Pam, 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 pam. Co tu mogę wziąć do tych budków? O, to by się przydało. Z maną nie mam problemów, to by się przydało. Mhm. dziesięć przeskoków. Kurde, jeśli ten, jeśli by było dwóch ludzi obok siebie, to mogę zadać dwa tysiące osiemset <laughs> obrażeń. Naprawdę? Czy może coś tu się jest... Nie wiem. W ogóle strasznie dużo, znaczy może nie strasznie dużo, ale są w tej grze klony. Dużo, dużo postaci bazuje na tym, na klonach. W Docie, znaczy w LoLu jakoś nie ma tego, nie?
No.
Dziwne. W ogóle tak samo jest ten, ten przedmiot Manta Style, który ci daje dwa klony.
Padam. Co ten Chaos Knight mi zrobił?
On tam daje stuna i daje blinka do, do postaci. W tej zasadzie, że wiesz, jak on jest w jednej stronie, ty po drugiej stronie, to spotykacie się w połowie. No, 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 na tej zasadzie to działa.
Aha, no właśnie, bo to życie. O, mi zabiorą. Padam. Jak szybko.
A no, padł sobie.
Mamy w czterech gra.
O Jezu, ona ma blink daggera już. What the fuck? Ciekaw, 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 aczkolwiek. Daję ulti. Uhuhu. <laughs> O stary, to było to, to było ulti właśnie. Wow. Ale dało po ryju. Ale się może cofnę.
Niezły, niezły. No to jest to, co ci mówiłem, że się odbija między ludźmi. Jak tak, jak tak właśnie dwójka obok siebie jest, no to idealnie. Luna cztery zero, kurczę, to też jest yy, taki carry mocny.
No wiem, wiem.
tysiąc siedemset.
Wiem, grałem akurat.
B G. Na sześć czternaście nie za dobrze wygląda. Plus cztery fragi na mnie. Nie za dobrze, nie za dobrze. Ale gramy cztery na cztery. Naga, Naga Siren jest strasznie silną postacią. Też działa na klonach właśnie.
No?
Właśnie Mantę zawsze robiła na tą postać. Syrena u nas. Pomogę ci trochę? A, nie mogę czarami tego uderzyć.
Ale nam pierdalają.
No, są dwie te. To były dwa klony.
No. No, przyszła ta. Bijacz.
Helina?
No.
dziewięćset.
Ile ona już ma? trzy jeden, cztery zero tam, kurde. pięć jeden. No, nafidowanych wszystkich mają.
No, może być ciężko zagrać.
zero trzy. No to już przegra.
O. Jak to? O, rzeczywiście. Będą wyszedł, cholera. Ale to czekaj, czy nie, można, nie mam możliwości teraz wyjścia gry? Z gry?
Było coś takiego.
Było coś takiego, no.
Da opuścić potem.
O cholera. O cholera.
Zapytanie chyba, czy się chce wyjść z gry, czy coś takiego.
O cholera, patrz gdzie jestem.
Ale...
O cholera. Jesteś tu gdzieś daleko? Nie. O cholera. Znalazł mnie. Nie, nie znalazł mnie, no. Ha, ha. A, odpal się ulti. Go, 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 go. Musisz się dobrze odbić. A, nie. Nie tym razem.
<laughs>
Zabiłeś? E, Lina do ciebie idzie.
Gdzie?
Gdzieś stąd.
Dobrze.
Musisz jakoś... O, właśnie. O, lol, nie trafiłem?
Fuck you. Fuck you, nigga.
Daj tam jakiegoś trapa i pod nogę.
You, nigga. Nie.
O, dagger. O!
What?
<laughs> Juki! Jux! <laughs> Uciekaj.
O nie, ono dalej mnie goni.
A, i a.
Szlag.
W miejscu tylko możesz być niewidzialny.
No wiem, wiem, myślałem, że zniknę i z wizji się zatrzymał mnie.
<laughs>
What the fuck.
O, patrz, możemy wyjść. W lewym, w lewym...
Tak?
O, masz laga?
Nie?
Nie mam lag.
To jest? No, teraz chyba się wszyscy zatrzymali.
Czy woliło grę, czy nie? Odłączono od serwera? Ciebie też?
Się zatrzymali. Disconnected.
No mnie też. Ale masz ten, teraz rozgrywkę można bezpiecznie opuścić już.
Game is safe to leave, no. Jak się wychodzi?
No.
Daj disconnect.
No masz tam, disconnect.
O, dobra. Leave game. Yes. Fajnie, że nie trzeba czasu tracić.
No, to jest dobre tutaj.
Tylko że nie mogę wyjść z gry dalej.
No też.
Daję leave game i się nic nie dzieje.
Też daję, ale nic się nie dzieje.
What the fuck.
Dziwne.
Mogę tam tą lokację serwerów w sumie zmienić na Lost Connection to Steam.
Ty też, co jest? Chyba że, nie wiem, może jakiś update?
Nie wiem, wyjdę na razie z doty.
Nie.
Całkiem.
No, no co Steama wywaliło też.
Dynk. No, coś zero bytes. Nie wiem, czy tutaj coś ściągam, a zero procent.
Przywracanie połączenia z siecią Dota dwa. Nie, może coś Steam całe waliło.
No to nie no, normalnie działa. Dobra, wszedłem z powrotem do gry. Co to ma być z tą linią? Ona jest jak,
O, dobra. Wyszedłem.
jak ten pieprzony Zeus. Zapierdala jak pojebany. W ogóle ci nukerzy są tutaj tacy.
No, a czy wiesz, to jest, to jest early game właśnie, dlatego, że nukerzy early game i snowball leci. Ale no wiesz, jak masz carry, który później do ciebie podbije właśnie na przykład taki ten, taki ten Chaos Knight, da ci stuna na dwie sekundy i, i daj do ciebie blinka, no, no nie zdążysz nic zrobić na tym stunie, bo cię zabije po prostu.
To jest masakra. <laughs> To game is safe to leave.
No. No, no, no też już wyszedłem. No, czekaj.
No, muszę. No, dawaj.
Uff, dobra, po grze. Średnio wyszło trochę. Trochę szkoda. Jak tak zauważyłem, to sporo jest takich liverów jak na, jak na, na taki poziom, no bo na razie jestem gdzieś tam na czwartym poziomie, Przemek jest na drugim, no to trochę się tego spotyka. Trochę szkoda, że nie dokończyliśmy tej gry, no bo tak to chyba nie dostajemy do żadnego doświadczenia.
Więc trochę szkoda. A myślę, że fajnie by było ten, fajnie by było jakbym, jakbym znalazł sobie troszkę więcej ludzi i byśmy to w piątkę nagrywali. To by było super. To wtedy na pewno wiecie, byśmy nie mieli żadnego livera i też mogły być to sobie ciekawsze rozmowy i tak dalej. Także kto wie, może następne jakieś odcinki. Zaprosi się więcej osób. Zobaczymy. A tymczasem dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Hej. Tyle. <laughs>